Siema kochani, witam was w kolejnym odcinku gry Dying Light. Tak jak obiecywałem, tym razem jakość będzie o wiele, wiele, wiele lepsza. Zaczynamy naszą przygodę. Musimy tutaj zająć się pułapką jedną. Zaczynamy to gdzieś tutaj. Okej, idziemy. Gra jest naprawdę niesamowita i wierzcie mi, warto, ale to warto się z nią zapoznać. Okej, chodźmy. Warto tak samo zwiedzać, bo można naprawdę znaleźć bardzo fajne rzeczy, które no, po pewnym czasie się na przykład przydają, przydadzą do modyfikacji, które powodują, że nasza postać jest lepsza. Okej, hop. Okej. Musimy dostać się aktualnie e, w miejsce, gdzie znajduje się pułapka, której naszym celem jest uzbroić ją. Ponieważ w nocy jest jakaś wielka akcja dotycząca zrzutu, więc naszym zadaniem będzie przygotowanie pułapek, żeby w nocy kolejni moi przyjaciele poruszali się w miarę płynnie.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Okej.
Ech, jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
O, widzę, że kolejny quest.
Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji.
Bardzo mi się podoba to, że w trakcie gry można sobie na spokojnie, prawda, tutaj działać,
Jest na podwórzu, opodal Bety i Miramaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc.
a przy okazji dostajemy takie questy przeróżne.
Zajmę się tym.
To pozwala nam wczuć się w klimat. Okej. Które to było kopnięcie? To było kuc. Okej. A było kopnięcie. Mhm. Mm. Dobra. Super. Okej. To są zombie. Idziemy dalej. Chcę się dostać do... Wow. Ojej. Pańka.
Gdzie się znalazłem? Zaraz, ja tu przecież już byłem. Dobrze. Mam radę skoczyć? Chodź tu. Fajnym motywem jest to, że zombie też znajdują się na budynkach. Okej, to jest gdzieś tutaj. Hmm. Gdzieś w tym miejscu. Okej. Ja jestem typem osoby, która raczej unika bezpośredniej kontakty z zombie. Aha. Hmm. Otwórz zamek, użyj to. I A. Hmm. Bardzo bym chciał, ale niestety coś mi się stało. O, właśnie. Nie wiem, to nie dla mnie. Otworzyłem? Ale ja, ja otworzyłem. Bajer. Co mam? Uuu, coś fajnego. Dobrze. To lecimy dalej, kochani. To coś jest? Tak. Deska podłogowa, tak? A, a nie, to było... No przecież tutaj leżała ta deska podłogowa. Okej. Okej, lecimy dalej.
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
Uważaj na siebie, Crane.
Po co co nacisnąłem? Nie wiem. Dobra. Lecimy dalej. Kasę dostałem.
Szlag. Obawiam się, że dla niego już za późno.
Cholera. Dobra, kończ sprawę. Tylko niech nie cierpi.
Załatwione. Niech to szlag.
Nie miałeś wyboru. To już nie był człowiek. Teraz szybko. Ciągle musisz włączyć światła. Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy.
F.
Cholera.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
F, już prawie. Daj mi chwilę.
Poczekajcie, co my tu mamy? Przechowalnia. Hmm. Hmm. To jest zwykła rura. To jest ekwipunek. Zwykła rura. La, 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 la. Wystarczy. Nic tu nie ma. Dziennik bojowy Zakera. A co? Wejdź do budynku i startuj się z grę. Hmm. To gdzie teraz, kochani? Tutaj chyba gdzieś pójdzie. Wiemy przynajmniej, gdzie się znajduje bezpieczna strefa. Przepraszam, że dzisiaj bardzo mało mówię, ale naprawdę ta gra jest nieprawdopodobna i naprawdę wciąga i w pewnym momencie naprawdę zaczynacie się zastanawiać, czy w ogóle ma sens cokolwiek mówić. Zresztą no, sama gra się broni, jeśli chodzi o siebie, bo no, takie grafiki i zarazem yy, takiego klimatu już dawno nie było w grach. A w ogóle czas na brawa dla Techlandu, który naprawdę odwalił kawał, ale to kawał dobrej roboty. Coś mogę tu wziąć? Jasne, o chałę mam. Tak będę głąc sobie zjem. Coś tu jeszcze jest? Nic nie ma.
O, lodówka. Może w lodówce znajdziemy coś do jedzenia. Super zapasy domowe i bakaława. Co to kurde jest? Nie wiem, ale od razu zjadł. Nawet się nie podzielił z nikim. Okej, czyli muszę ruszać... A co z punktem zrzutu? Okej, to jest gdzieś tu. Okej, to jest chyba ten budynek, ale... Jak tu wejść mi powiedzcie? Hmm. Bajer polega na tym, że za dnia to tak naprawdę strasznie nie jest, ale w nocy to dopiero się zacznie zabawa. Aha, to gdzieś tu muszę wejść.
Tu Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania.
Dobra, ale pytanie, zbliża się noc, a muszę jeszcze
Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
dodatkowe pułapki zrobić. Więc...
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome.
Gdzie te pułapki są? Bardzo mi się podoba to, że mogę w tym świecie robić, co mi się żywnie podoba.
Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili.
Okej, over out, lecimy dalej.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później.
Sprawdźmy w ogóle, jakie mamy zadania. A i w ogóle możemy już punkty umiejętności, poczekajcie. Sprawdźmy, co możemy sobie rozdzielić. Mamy poziom przetrwania i poziom zwinności. Hmm. Poziom przetrwania daje ci dostęp do zdolności pomocniczych. Aha. Aha, a zmień drzewko umiejętności. Hmm. Wstecz. Poziom przetrwania co daje? Eee. Naucz się przetrwania. Okej, to może być tego, ale... To może być pomocne, ale ja potrzebuję... O, to potrzebuję na pewno. To jest raz. Nie mogę, muszę mieć dwa poziomy siły, okej. Mhm. To może zwinność.
Mm, mogę spację walnąć. To co robimy? Dobra, kup. Tak. Wstecz. Jeszcze tutaj weźmiemy i kup. Mhm, kup. Tak, tak, kup. <clears throat> Super, mamy umiejętności, mamy zadania. No to mamy jakieś plany? Paralizator. Yy, nie. Koktajl Mołotowa też jeszcze nie mogę wyrobić. Sznurek muszę mieć. Yy, fajne. Dobra, lecimy. Naprzód, naprzód.
I Crane.
A! Zadania miałem ukończone. Wejść na dach budynku.